Cześć, z tej strony kris i nati.
Cześć!
Witajcie w kolejnym odcinku z gry Accident, czyli Wypadek. Tak jak obiecaliśmy w poprzednim odcinku, dzisiaj zajmiemy się katastrofą na autostradzie, e, która tutaj miała miejsce na Węgrzech. E, zanim zaczniemy, e, tylko wspomnę, żebyście pamiętali o łapce w górę i subskrypcji, a my zaczynamy tutaj naszą symulację i zobaczymy.
Symulacje. Tak. Kolejna akcja po zmroku.
Tak, kolejny raz musimy działać w nocy, co jest bardzo, e, bardziej takie mm, dla osoby, która by to robiła w realu, e, stresujące, niebezpieczne i, i no nawet przerażające, nie?
No niebezpieczne, tak.
O tej porze jedziesz sobie samochodem, a tu nagle e, zauważasz e, wypadek, gdzie często ludzie są naprawdę mocno poszkodowani i, i mogą naprawdę drastyczne sceny.
No.
E...
A tu jeszcze nic nie widać na dodatek.
Dobra. Wow! To chyba na jakiejś, e, nie wiem, zbitej, zbitej e, szybie, czy, czy na czymś takim przejechaliśmy, bo...
No szyba to raczej nie, prędzej opona albo coś.
Dobra. Działamy. E, tutaj nam się świeci schowek. Latareczka. I telefon. Dobra. Mm, dzwonimy.
Dzwonimy. Wzywamy pomoc.
Halo, halo. Jesteśmy gdzieś, nie wiadomo gdzie. Jest ciemno i masa, masa
Nie wychodź, nie wychodź, nie wychodź.
niebezpiecznych,
Zobacz, co siedzę.
e, nie niebezpiecznych, co ja mówię? I masa ofiar. E, trójkąt, tak? Kurczę, to może tutaj wezmę już, nie będę wracał do swojego e, bagażnika, tylko przebiegnę i trzeba rozstawić trójkąty sto metrów e, za samochodem. I oni tutaj będą mogli wtedy spokojnie zwolnić. Wyłącz też zapłon we wszystkich samochodach. No to jest w sumie oczywiste.
W swoim też wyłączyłeś?
<laughs>
To weź od razu apteczkę.
Apteczka. Nie, gaśnicy nie chcę. To chcę. Dobra. O, tu przejdę. Dobra. I biegniemy. Ale tutaj ta na dole ofiara ma najmniej życia.
No właśnie, najbardziej niepokojąca jest.
Dobra. I wyłącz zapłon w samochodach. Teraz wracając będziemy tutaj busik.
Taki typowy dla kuriera, nie? Zobacz.
Tak.
Eee, zaraz, tutaj nic nie... Szyba samochodu zbyt niebezpieczne, żeby zbić. Czy to uda mi się otworzyć? Nie, przesuwane drzwi. Szyba samochodu. Potrzebujesz czegoś ciężkiego. A tutaj? Tak samo.
Też otworzyć nie możemy.
Dostań się do wnętrza samochodu sportowego. Dobra, to jeszcze zobaczymy tutaj. Tu widzę, z tą panią jest w porządku, bo ona jest przytomna.
Weź zobacz, może ona ma tutaj apteczkę i może gaśnica się przyda do wywalenia tamtego okna.
Dobra, spróbujmy najpierw gaśnicą, potem będziemy szukać e, kamieni. To tu? Nie.
Nie, nie, tu zbyt niebezpiecznie, bo możesz uszkodzić.
Bo w sumie pierwsze co? Gaśnica przychodzi, nie? Do głowy. I zadziałało. E, I co teraz? O, tutaj możemy otworzyć. Patrz, paczki. Kurier, nie?
No, kurier jak nic. Dobra, bierz klucz do kół.
Dobra. I spróbujmy teraz tutaj te drzwi podważyć. Na razie idzie dobrze. Zobaczymy, jak będzie dalej. Zapłon.
Jeszcze u kuriera musisz wyłączyć.
A, no tak. E, czy ja tutaj otworzę? Teraz? <coughs> Dobra. Sprawdź wszystkie ofiary. Dobra, to sprawdzimy od razu pana kuriera, który tutaj dzielnie dowoził paczki i niestety
U pana Christophera.
kwestia jest tylko tego typu, czy on był odpowiedzialny za ten wypadek, czy ktoś inny, nie? Bo jako kurier mógł się spieszyć, nie? Żeby dostarczyć.
No, dokładnie.
Eee... Dobra, potrząśniemy tym. Jedna rana, druga rana, trzecia rana.
Masz włączoną latarkę?
Tak mi się wydaje.
Jakoś tak ciemno.
Ciemno?
No.
E, może... O, czekaj, rana. Jest latarka. I teraz e, jeszcze muszę tą trzecią ofiarę sprawdzić. E, ta jest najmniej poszkodowana. E, najbliższy słupek kilometrowy. Tu jest. Dobra. I teraz co? Pomóż ofiarom. No ten tutaj na dole ma najmniej.
Mam nadzieję, że zdążymy. Chris, dawaj, dawaj, dawaj.
No nie wiem. Nie wiem, bardzo mało ma tutaj paska życia.
Czas, czas, czas.
Gdzie on jest? A, tutaj, dobra. No i teraz każda sekunda się liczy.
Eee,
Maseczka, C P R.
dobra.
Zaczynamy. Tak.
Raz, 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 raz. Jaki kawałek by tu pasował? Ale z me...
A C D C.
I C D C?
Thunder.
Nie no, jakiś inny.
No jak?
E, dobra, czekaj, teraz.
Sztuczne oddychanie.
Okej, bo... Dobra, mamy to.
Posłuchaj, czy oddycha.
Jasne. Mamy to.
Mamy karetkę, mamy to.
Aha, czyli już tamtemu ofiar... No tak, no w sumie kurierowi moglibyśmy pomóc. Wow! Zobacz.
No pięknie autostradę zajęli.
<laughs> No, ale wiesz.
<laughs> Dwa pasy.
No, ale to...
Znać przyczynę.
E, ważne, że przyjechali. Mm, dobra, tutaj coś mamy. Ślady hamowania. Daniel zatrzymuje się na środku pasów ruchu z naprzeciwka.
O.
Daniel zatrzymuje się na środku pasów ruchu z naprzeciwka. Jakoś to zdanie mi się tak trochę nie klei. E, furgonetka zderza się z samochodem sportowym. Czyli e, ten samochód tutaj przejechał jakby.
Tak, ale zobacz, tu uderzył w barierkę.
Ale dziwnie, nie? Dobra, szukamy następnych e, wskazówek.
To koło jest nieistotne.
Punkt uderzenia. Samochód sportowy zderza się z przęsłem mostu. Mm, I tu potrzebujemy jeszcze jednej wskazówki. E, samochód wjeżdża w barierkę i zatrzymuje się przy podporze. E, brak lusterka jest nieistotny.
Tu nieistotne.
Czy tutaj, tu jeszcze coś mamy? Uszkodzony słupek nieistotne, ale mam jeszcze drogę hamowania.
Właśnie.
Tam na coś najechaliśmy jeszcze.
Tak, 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 dokładnie. Ja jestem ciekawa na co.
I być może...
O, o, o!
O, coś było. Tutaj Barbara Nemes traci panowanie nad swoim samochodem. Czyli ona była pierwsza.
I to ona mogła spowodować cały ten wypadek, wiesz?
Zbite lusterko. To jest niewystarczająca wskazówka, ale jeszcze tutaj się ciągnie i tu najechaliśmy na to. Czekaj, ślady hamowania. Daniel Kapolsk traci panowanie nad swoim samochodem. A widzisz?
Ale tu coś musiało być.
I szczątki. Samochód Daniela zderza się z samochodem Barbary. O kuźwa, będzie ciężko. <laughs> Eee, dobra.
O rany. Jak to się...
No to najpierw to, że się zderzają te dwa samochody.
Hmm, czekaj, czekaj, czekaj. Samochód Daniela zderza się z samochodem Barbary. Gdzie ta Barbara? E, traci panowanie nad swoim samochodem. Zróbmy tak. Wtedy y, samochód Daniela zderza się z samochodem Barbary, bo ona straciła panowanie, załóżmy. To pierwszy taki e, po prostu...
Mhm. A te na ulicy te druga wskazówka, tutaj,
Daniel e, traci panowanie nad swoim samochodem i mm, no załóżmy, że zatrzymuje się na środku.
też traci panowanie nad swoim samochodem. Nie, on się zderza najpierw z tym, yy, z barierką i zatrzymuje się na podporze.
Dobra. Ale nie, to już nie jest ten samochód. A, właśnie.
Jak nie?
Nie, to jest tej Barbary. Widzisz ten pomarańczowy.
Aha.
Dobra, to czekaj. Traci panowanie nad swoim samochodem. To jak traci panowanie nad swoim samochodem, to po, następnie wjeżdża w barierkę i zatrzymuje się przy podporze.
Ale oni się, zobacz, oni się zderzyli praktycznie na samym początku. Ona wjeżdża w barierkę, a on w ten słup przejeżdża na drugą stronę w ogóle.
Aha, okej. Dobra. Dobra, to po, jak oni się zderzyli, to ona zjeżdża, tak?
Mhm.
Załóżmy. Eee,
A on w drugą stronę stara się wykręcić. O tu to, no, samochód sportowy zderza się.
tak. I zatrzymuje się na środku.
Jeszcze tylko o czymś zapomnieliśmy. Wiesz o czym?
No czy... No.
O tym, że stracili panowanie nad swoimi samochodami.
Czekaj. E, poczekaj, czekaj, czekaj. Traci panowanie nad swoim samochodem. Aha, dobra. To tu traci panowanie. Tutaj. I tu. Nie.
Zanim wjechał w ten, traci panowanie.
Trzeba zamienić.
Tak.
Dobra, spróbujmy. To i tu. Też nie.
Też nie.
Kurka wodna. To tak na, na, na gorąco.
A, bo najpierw się zderzają.
Hmm, czekaj, czekaj. Barbara Nemesis traci panowanie nad swoim samochodem, tak? I samochód Daniela zderza się z samochodem Barbary. Ale właśnie, a czy przypadkiem... E, myślisz, że tak będzie?
Tak. Też nie.
Też nie. Samochód wjeżdża w barierkę i zatrzymuje się przy podporze. Daniel traci panowanie nad swoim samochodem.
Czyli on pierwszy.
Może on był pierwszy.
Tak.
On stracił panowanie. To czekaj, spróbujmy tak.
Oni się zderzają? Nie, nie. To pierwsze jest dobrze.
Samochód Daniela zderzy się z samochodem Barbary. I to on pierwszy traci e, panowanie nad samochodem.
No, no to na samym początku. On jedzie, jedzie, tak, traci panowanie i wtedy, kiedy y, y, stracił panowanie, y, tak, tutaj, stracił panowanie y, nad swoim, y, z, znaczy nie, inaczej, stracił panowanie i wtedy zderzył się z Barbarą i kiedy zderzył się z Barbarą, ona straciła panowanie nad swoim samochodem.
Mhm. Mhm. No sprawdźmy.
I co spowodowało, że ona wjechała na barierkę. Widzisz?
No faktycznie.
I mamy sukces. Tak to wyglądało. Daniel Kapolc dzięki twoim zdecydowanym działaniom, czyli moim i twoim, został szybko zabrany do szpitala. Niestety jego obrażenia były zbyt poważne i zginął.
Następnego dnia zmarł.
No to przykre. Teraz Christopher Satar.
Christopher.
Kiedy furgonetka Christophera zderzyła się z samochodem sportowym, jego pasy bezpieczeństwa były poluzowane i uderzył głową w kierownicę, przez co stracił przytomność. Chociaż odzyskał ją ko- około godziny później w szpitalu, przez następne sześć miesięcy cierpiał na częste bóle głowy. Na szczęście nie poniósł poważnych konsekwencji. Barbara Nemec, mimo obfitego krwawienia rana na czole, e, obfitego krwawienia z rany na czole Barba- e, była tylko powierzchowna.
Powierzchowna. I spędziła...
Fatalnie to było na- napisane.
Tak. I spędziła tylko noc w szpitalu.
Fatalnie. No i dobrze. Baśka, tak trzymaj, dziewczyno. I uważaj następnym razem, żeby ci jakiś nie wyjechał i po prostu nie...
Ciemno było.
No było ciemno i jeszcze deszcz padał, tak?
No właśnie.
Także no poszło nam nieźle. Widzę, że tutaj nie było aż tak trudno, ale, ale mo- można, można byłoby się zgubić w pewnych momentach. No i mamy to zadanie z głowy, a w następnym odcinku zrobimy sobie rozpraszacze. I będziemy gdzie?
W Polsce!
Uuu, w Wielkopolsce. I to będzie rok dwa tysiące jedenasty o dwudziestej pierwszej. Znowu już tak, tak troszeczkę ciemno. I ofiarami będzie, będą
Ale w czerwcu to wakacje, to wiadomo, że nie będzie tak ciemno.
trzy, trzy osoby. No ale widzisz, tak po zdjęciu już widać, że już tak ostro zmierzcha. Okej, w tym momencie będziemy kończyć. Mamy nadzieję, że film Wam się podobał. Oczywiście komentarze zawsze są do Waszej dyspozycji. Piszcie, co myślicie o tym wypadku i o całej grze. Czy w ogóle Wam się podoba, czy uważacie, że twórcy mogliby troszeczkę jeszcze nad nią popracować. Bo na pewno te wypadki mogłyby być...
Czy, czy nawet jeśli nie macie tej gry, czy chętnie byście ją zakupili?
No właśnie, no właśnie. Ja, to gra jest nowa i w sumie e,
No, to jest, to jest nowość.
Nowość i ciekawe, warta jest uwagi, ale widać, że można by było nad nią bardziej popracować i zrobić bardziej złożone e, te wypadki. Na samym początku takie czuliśmy e, emocjonalne e, jakieś zaangażowanie i przeżycia, a teraz takie jakoś...
No tak, bo tutaj już, wiesz, chodzi też tak o taką przydatność w życiu na co dzień, tak?
Ale wiesz, ale też się czuło takie napięcie, a tutaj tak, dobra, tu gaśnicę, pyk, to, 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 jakoś tak bardziej mechaniczne to się zrobiło, nie?
No to, to już tak wchodzi w krew i już później to takie to jest jak...
Możliwe, że tak jest. Mo, mo, może, możliwe, że tak właśnie na początku jest, inaczej się odczuwa, a potem człowiek już stał się taki twardszy na, na tego typu zdarzenia i najważniejsze dla niego jest to, żeby pomóc ofiarom.
I wyłącza się to myślenie takie, bo ty, takie...
Emocjonalne, nie?
Tak.
No właśnie. Okej. Kończymy. Dzięki wielkie za oglądanie. Mamy nadzieję, że widzimy się w następnych odcinkach z tej gry i z innych. Do zobaczenia, cześć!
Cześć, do zobaczenia.